Zadanie 18. Długopis kosztował dwukrotnie mniej niż pióro. Czyli pióro i długopis mamy, tak? Skoro długopis kosztował dwukrotnie mniej niż pióro, oznaczmy długopis jako x, a pióro jako 2x. Potem cenę każdego przedmiotu obniżono o 10,50. Czyli obniżka o 10,50. Czyli pióro by kosztowało 2x minus 10,50, a długopis x minus 10,50. Ale mamy teraz dopisane, że długopis jest 3 razy tańszy niż pióro. Czyli jeżeli pomnożymy długopis razy 3, będzie kosztował tyle samo co pióro. Możemy to zapisać w postaci wyrażenia algebraicznego. I wystarczy teraz to obliczyć. X razy 3 to 3x minus 10,50 razy 3 to 31,50. Z drugiej strony mamy 2x minus 10,50 w dalszym ciągu. Teraz przerzucamy wyrazy podobne na jedną stronę, czyli niewiadome na lewo, wiadome na prawo. 3x minus 2x minus 10,50 plus 31,50. 3x minus 2x to x, minus 10,50 plus 31,50 to 21. Wychodzi na to, że długopis przed zmianą ceny kosztował 21, a pióro 42. Bo pióro to 2x, czyli 2 razy 21, czyli 42 zł. Możemy zapisać odpowiedź. Pióro kosztowało 42 zł, a długopis 21 zł. Sprawdzimy jeszcze, czy napasuje to do naszych wyrażeń, tych po obniżce. Czyli 42 minus 10,50 to 31,50, a 21 minus 10,50 to 10,50. Czyli po pomnożeniu 10,50 razy 3 wychodzi nam 31,50. Czyli wszystko się zgadza.